Teraz w raporcie o tym, że Polacy niestety nie lubią uprawiać sportu, szczególnie jesienią i zimą, kiedy mamy gorszy nastrój i pogoda nie zachęca do ruchu na świeżym powietrzu. Dlatego Ministerstwo Sportu i Turystyki chce zmienić nasze przyzwyczajenia, bo ruch o każdej porze roku to większa odporność i lepsze samopoczucie.
Prawie czterdzieści procent Polaków regularnie uprawia jakiś sport. Największym powodzeniem cieszy się jazda na rowerze. Jednak zbliżające się ujemne temperatury nie sprzyjają przejażdżkom, przez co zimą o swoją kondycję zadba tylko co dziesiąty Polak. Ministerstwo Sportu i Turystyki poprzez kampanię Siła Odruchu stara się zachęcić do chociażby niewielkiego wysiłku fizycznego, przynajmniej trzy razy w tygodniu po pół godziny. Może to mieć zbawienny wpływ nie tylko na naszą kondycję, ale i dobry humor.
Najbardziej w rowerze lubię to, że można się spotkać z naprawdę niesamowitymi ludźmi. Generalnie jeżeli ktoś już jeździ na rowerze lub też jest profesjonalnym kolarzem, to już znaczy, że dla mnie przynajmniej, że musi być naprawdę w porządku człowiekiem.
Chociaż nie mamy czasu na sport, nie brakuje go nam na oglądanie telewizji. Większość z nas spędza przed telewizorem przynajmniej siedem godzin tygodniowo.
A ze mną w studiu goście, którzy włączyli się do tej e, akcji, tej kampanii, pani Paulina Holtz, aktorka, i pan Piotr Młodzianowski, ekspert siły odruchu, trener personalny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, e, witam w naszym studiu. E, tak jak czytałam te badania T N S O B O P, które mówią o tej właśnie aktywności fizycznej Polaków, podobno tylko dwanaście procent Polaków e, mm, właśnie przez cały rok e, uprawia jakiś sport. Pomyślałam sobie, niełatwe zadanie wzięliście na swoje barki. Jak zamierzacie przekonać Polaków do tego, że warto przez cały rok, panie Piotrze?
No przede wszystkim na pewno siła odruchu daje nam tą siłę taką i jeżeli uprawiamy regularnie jakąś aktywność ruchową, na pewno zaprocentuje to nam w jakiś pozytywny sposób, szczególnie jeżeli chodzi o zdrowie, rozwój naszych cech motorycznych, czy też na przykład poprawę humoru. Jeżeli ćwiczymy, wtedy jest duże wydzielanie hormonów szczęścia, endorfin, co na pewno wstawi nas w takim lepszym położeniu.
Wtedy mniej chorujemy, nie musimy mieć do czynienia z Polską Służbą Zdrowia, co też poprawia nam humor. <laughs>
No dobrze, ale ja tak sobie myślę, że to są argumenty, które się cały czas pojawiają, a jednak, a jednak ciężko Polaków przekonać, przekonać do tego, że warto ruszyć się z kanapy. Ja poza tym czytałam właśnie na, na, na stronie całej kampanii o tym, że to nie tylko chodzi o to, żeby regularnie chodzić na siłownię, czy regularnie biegać, że wystarczą nawet takie czynności wykonywane w domu. O pani, pani Paulino, przeczytałam, że pani między innymi zrezygnowała z jeżdżenia windą. Czy to cały czas aktualne?
Tak, tak. Ja mieszkam na piątym wysokim piętrze w kamienicy przedwojennej i po prostu jak windy nie ma na dole, to sobie zrobiłam takie założenie, że idę schodami, trudno.
Zawsze?
Co robić zawsze. I trzymam się tego i mam czasami takie, że stanęłam, już nacisnęłam i myślę, Jezu, nie, przecież nie było windy, muszę iść, nie no muszę iść, muszę iść i idę.
No dobrze, to ja muszę, to ja muszę teraz zapytać, że jak pani wchodzi na to piąte piętro, powiedzmy z zakupami, to pani się czuje lepiej.
To znaczy tak, z zakupami, z zakupami, jeżeli są ciężkie, nie wchodzę, bo mam kłopot z łokciem, w związku z tym nie chcę nadwyrężać tego łokcia, ale, ale rzeczywiście Co jest zaskakujące, czuję się coraz lepiej, ponieważ wchodzę na to piąte piętro już właściwie w takim stanie zadyszenia, że jak ktoś nie wie, że szłam, to się nie zorientuje. A zaczynałam od...
Czyli, czyli kondycja, kondycja, jest coraz, kondycja jest coraz lepsza.
Już na czwartym.
No dobrze, mamy ten okres taki, który szczególnie nie sprzyja żadnym sportom, bo ile Polacy jeszcze wiosną, latem sięgają po rower, tak no jesienią, zimą za chwilę spadnie śnieg, to będzie niemożliwe. Nie wszyscy jeżdżą na nartach, nie wszyscy jeżdżą na łyżwach. To co pan poleca, panie Piotrze, na ten czas najbliższy?
No jeżeli jest zimno, no na początku szukajmy to, co jest dostępne. Zacznijmy od tych dyscyplin sportowych, które można uprawiać, tak jak pani wspomniała, łyżwy, snowboard, narty, nawet taka jakaś wojna na śnieżki gdzieś na świeżym powietrzu na pewno pozytywnie wpłynie, ale tak jak pokazaliśmy na naszej stronie w w w kropka siła odruchu kropka p l, tam mamy też takie ćwiczenia proste, przykładowo na kanapie podczas oglądania telewizji, czy też ćwiczenia w domu.
A co można robić siedząc na kanapie przed telewizorem? Jakieś
Dziecko podnosić na przykład trzydzieści razy.
No jak najbardziej, no.
A jak ktoś nie ma dziecka?
<laughs> Nie, oczywiście.
Psa albo kota.
Tak. <laughs> Możemy też również sprzątając na przykład dom, również mocno się zmęczyć w jakiejś prawidłowej pozycji, również to jest jakiś tam ruch dla nas, prawda?
Rozumiem.
Nie, przede wszystkim wydaje mi się, że to jest naprawdę przestawienie sobie jakiejś, w głowie jakiejś klapki, bo znam wiele osób, które podjeżdżają samochodem za róg do sklepu, e, naprawdę przejeżdżając, nie wiem, dwieście metrów. I to jest, to, no, więc to już jest kwestia tego, co mamy w głowie, bo wystarczyłoby te dwieście metrów przejść, wystarczyłoby właśnie, jeżeli mieszkamy na pierwszym piętrze i nie mamy ciężkich problemów z nogami, czy kręgosłupem, czy kolanami, po prostu wchodzić i schodzić po schodach. To nie jest jakiś wielki wysiłek.
Pani Paulina, pani e, rower kiedy odstawia do, do piwnicy?
Jeszcze nie odstawiłam.
Jeszcze pani nie odstawia.
Nie, a zresztą jadąc tu dzisiaj liczyłam, ile osób spotkam na rowerze, bo zastanawiałam się nad tym, że ludzie przestają...
Przyjechała pani rowerem.
Nie, przyjechałam akurat dzisiaj, e, <laughs> dzisiaj, znaczy tutaj przyjechałam akurat e, samochodem, ale to dlatego, że muszę przejeżdżać przez most, co jest dosyć kłopotliwe już przy, przy takiej odległości, bo nie przez każdy mogę się tutaj dostać. Natomiast, e, natomiast e, spotkałam, po, policzyłam, że było sześć osób na rowerze, które mijałam po drodze, zakutane w kurtki. Ja też jeszcze korzystam z roweru, jeżeli jeżdżę już na, na krótszych odległościach, no już powiedzmy nie przez całe miasto, ale przez tam kilkanaście ulic. E, I, e, i to jest, także to jeszcze jest, póki nie ma śniegu, to jest jeszcze cały czas czas na rower.
A jak już ten rower trzeba schować, to co wtedy? Co pani proponuje?
E, ja przede wszystkim zaczęłam ćwiczyć jogę od jakiegoś czasu i to jest w ogóle moja wielka pasja. Plus moją ogromną pasją jest pole dance, który ćwiczę od pół roku i no tylko, że to już jest akrobatyka, więc to jakby jest, to, to, to wymaga zawzięcia się i rzeczywiście ćwiczenia. No ale liczę na to, że święty Mikołaj podaruje mi rurkę i będę miała ją w domu <laughs> i będę mogła wtedy też przed tym telewizorem sobie ćwiczyć.
No dobrze, na koniec chyba kluczowe pytanie. Jak się do tego wszystkiego zmobilizować? Szybciej można się przyzwyczaić do siedzenia na kanapie i przełączania kanałów w telewizorze niż, niż do takiej właśnie aktywności fizycznej, regularnej, bo rozumiem, że ona musi być regularna, żeby przynosiła efekty.
Jak najbardziej, tak, zgadza się. Chodzi o to, żeby po prostu szukać jakichś rzeczy, które nam pomogą w tym wszystkim, jak na przykład kolega, przyjaciel czy znajomy, ewentualnie tak, w grupie raźniej, większa siła, siła odruchu.
Czyli razem raźniej, łatwiej.
Jeżeli można, można szukać takich różnych pomocy, przykładowo jeżeli ćwiczymy w domu na jakichś sprzętach, nawet taki telewizor może nam przecież pomóc, możemy to robić podczas oglądania telewizji. Jeżeli chodzi o uprawianie jakichś innych dyscyplin sportowych, muzyka nam bardzo pomaga, prawda? Jakaś własny fajny kawałek, który da nam motywację, może dzięki temu przyspieszymy na, podczas biegu gdzieś na świeżym powietrzu. No, przede wszystkim może przypomnę o tym, że pamiętajmy o tej rozgrzewce, ona jest bardzo ważna. Czasami ludzie po prostu stawiają sobie poprzeczkę za wysoko, no i szybko się zrażają do tego, więc spokojnie pozwólmy naszemu organizmowi tak naprawdę przyzwyczaić się, przygotować na to, co będzie za chwilę. Dzięki temu wysiłek będzie przyjemny, bardziej bezpieczny. No i o to chodzi tak naprawdę.
A więcej informacji na ten temat Państwo znajdziecie właśnie na witrynie internetowej całej kampanii. Pani Paulino, Pani wybiera muzykę, znajomych, jak Pani się mobilizuje?
Nie, ja się mobilizuję sama z siebie. E, lubię muzykę, ale też przede wszystkim dla mnie najważniejsze było znalezienie takiej formy ruchu, która mi sprawia przyjemność. E, I muszę powiedzieć, że długo szukałam. Ja po urodzeniu dwójki dzieci właściwie przez e, kilka lat głównie się zajmowałam noszeniem tych dzieci, co zaowocowało łokciem tenisisty.
Było podnoszenie przed telewizorem?
<laughs> Nie, ale jednak dwie córeczki po kilkanaście kilo to jest już, to jest już jakiś wynik. Natomiast e, długo nie mogłam znaleźć takiego sportu, który by mi sprawiał frajdę, który by mnie motywował. E, w tej chwili jest naprawdę mnóstwo do wyboru, bo jest i, nie wiem, jakieś zajęcia na rowerze e, stacjonarnym, e, to, to, to jakby takich, dużo jest takich alternatywnych sposobów, które nam się wydawało, że na przykład coś było potwornie nudne, bo dla mnie jeżdżenie na rowerze stacjonarnym jest potwornie nudne i nigdy się nie mogłam do tego zmobilizować, nawet mając takie urządzenie w domu. Natomiast e, można to robić przed telewizorem, oglądając film, przestaje to już być takie nudne. Albo robić to właśnie w grupie, przy dobrej muzyce, z piękną instruktorką, która nas jakoś ogromnie mobilizuje. No jest dużo, myślę, sposobów. E, albo mieć te...
Czyli grunt to znaleźć to, co sprawia nam przyjemność.
Tak, to coś, co, co, z czego nie będziemy rezygnować na rzecz innych przyjemności, bo samo to w sobie będzie przyjemnością.
A jeżeli szukają Państwo pomysłów, to oczywiście polecamy stronę internetową. Pani Paulina Holc i pan Piotr Młodzianowski byli gośćmi raportu. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękujemy.
Do raportu wracamy po informacjach dnia o piętnastej piętnaście. Oto co przed nami.